Dzień dobry. Tu Jacuś i Kubeq. Nagrywamy ten odcinek w mega ważnej sprawie. Proszę, żebyście nas posłuchali. Dzisiaj oficjalnie ogłaszamy nową zarazę, która nazywa się TikTok. TikTok wywoływany jest przez aplikację TikTok i ma poważne objawy. Głównie źródłem tej zarazy jest zakładka Dla Ciebie. Jej objawy to ciągłe przeglądanie TikToka, nagrywanie coraz dziwniejszych TikToków, a już nie daj Boże, uzależnienie. Groźniejsze objawy to ból głowy, ból uszu, ale tylko jak ma się słuchawki założone, ból oczu, zmęczenie. Więc dlatego apelujemy, jeśli jesteś chory na TikToka, to napisz w komentarzu. Nigdy nie jest za późno na wyleczenie. W okolicy Kubka wykryto już siedem przypadków zakażenia TikTokiem. To by było już na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka i suba. Jeszcze raz prosimy. Jesteś chory na TikToka? Zgłoś to w komentarzu. Do widzenia.